Cześć! Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić intro. Najprostsze intro, które z pokażę wam. No to musimy ściągnąć oto taki pliczek. To usunimy. Tutaj mamy ten pliczek. Teraz trzeba tutaj ten pliczek wypakować. Gdy już wypakowaliśmy ten pliczek, musimy teraz go otworzyć. Otwieramy nasz template. Bla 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 bla. Ups. Tak. Gdy wchodzimy na to intro, to widzimy przed sobą napis tekst. Jeśli chcemy, nie chcemy tego napisu, musimy go skasować i zmienić. Tak. Ten napis zmieniłem właśnie. Jeśli mamy za długi nick, to może wam wychodzić. Ale możecie użyć skrótów na przykład. Tak. Ale ja nie będę robił skrótów, bo nie chcę i nie potrzebuję tego. Teraz klikamy w Composition, Add to Render Queue. Tutaj nic nie zmieniamy. Klikamy Render. Zamykamy Adobe After Effects. Wcześniej tego nie mówiłem akurat, że to jest Adobe After Effects, ale teraz to mówię. No dobra. Teraz otwieramy nasz program Vegasa w moim przykładzie.
Tu nasze audio wkładamy. To teraz możemy zamknąć. Wkładamy tu komp jeden, czyli nasze intro. Przyciągamy tu audio. Sprawdzamy, czy wszystko dobrze idzie. Jak u mnie wszystko chodzi jak należy. Teraz muszę to zrenderować. W moim... Teraz nazywamy to jakoś intro. W moim przykładzie to będzie poradnik. Zrenderujemy. U mnie trwa dosyć długo rendering, ale u mnie chociaż potrwa piętnaście sekund albo dwadzieścia. Bo jeśli robię intro, to wtedy to nie trwa tak długo. Gdy już się nam zrenderowało, to teraz wchodzimy w start i jeśli mamy Windows siedem, to tutaj musimy wyszukać poradnik. I tutaj, jeśli widzimy to, to wtedy przeciągamy to, odtwórzmy. I to jest nasze intro, które będziemy używać do gier albo do Minecrafta. Tak jak kto woli. Dobra, jeśli wam się poradnik spodobał, to zapraszam do oceny mojego filmu. I to było wszystko. I na razie, do zobaczenia i cześć!